W tych ciężkich warunkach, kiedy jesteśmy tam na morzu, kiedy trzeba się mierzyć z tymi warunkami pogodowymi, to jest rodzina, bo liczymy na siebie nawzajem. To jest ta pomoc, gdzie wiadomo, że cokolwiek się złego dzieje, to ci ludzie pomogą, skoczą za tobą, podadzą ci rękę i będą stanowili twoje zaplecze. Do dzisiaj, jak zamknę oczy, widzę twarz tego ojca, który po prostu wiedział, że już nic z tym się nie da zrobić, że właśnie na naszych oczach rozgrywa się potworny dramat tej rodziny.